Jest godzina jedenasta osiem. Tak jak już wcześniej mówiłem, dwudziestego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Idziemy. O! Tam jacyś żołnierze, śmigłowiec stoi. I ruszamy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sztuka cierpienia w czystej formie. Widok na Dolinę Wena.
Słuchajcie, tam autobus jedzie, ja pierdzielę.
Ja powiedział, ja pierdolę.
A my idziemy w tamtą stronę.
Zobacz.
Autobus.
My idziemy, a to autobus jedzie.
Mamy sobie spokojnie tutaj jeszcze asfaltem, a który nam się kończy za trzysta metrów. Na razie drogowskazy.
Morskie Oko wygląda trochę jak droga nad Morskie Oko.
Tak, piękny asfalt. Różnica jest tylko taka, że my jesteśmy jedyni, którzy tu idą. Eee, <laughs> nie
Reszta pojechała autobusem. <laughs>
Tam pojechała autobus.
<laughs> Tak. Jest, znaczy, <laughs> trochę nas to podłamało, bo nie wiedzieliśmy, że tu jest autobus. I my dygamy ciężkie plecaki, a tu można było sobie podjechać autobusem. Symbol alpejskiej flory i fauny. Koziorożce alpejskie, całe stado. Jest godzina trzynasta dwadzieścia dwa. Doszliśmy tutaj do, no do takiego tutaj budynku, tam nie wiem jak to się nazywa. E, w każdym razie oznaka cywilizacji. Zatrzymaliśmy się na kawę. Przez chwilę deszcz padał, dlatego weszliśmy tu do środka. A przy okazji wypijemy sobie kawkę w szklaneczkach, filiżaneczkach.
Trochę cywiliza- cywilizacji się przyda.
Tak. A za parę minut ruszamy dalej w górę. Przebijamy się przez morenę lodowca Miazga i idziemy koło takich jakichś tutaj jeziorek powytopieniowych, szukamy ścieżki. E, ścieżka gdzieś idzie w tamtą stronę. No przebijamy się w tamtą stronę. Mamy teraz wysokość dwa tysiące metrów.
Byliśmy tam na górze na grani yy, moreny. Zeszliśmy tutaj na dół. Chwilę odpoczynku, rozebraliśmy się, bo jesteśmy teraz na patelni. Eee, tutaj zero wiatru, a więc mamy ze trzydzieści stopni. O, słychać jak woda ciurka pod kamieniami. No i musimy iść w tamtą stronę. Tak wygląda lodowiec Miazga, czy Miadże.
Jest miażdżony.
Tak, jest miażdżony milionami ton głazów. Niektóre mają wielkość autobusu, niektóre są mniejsze. E, są takie tutaj, jak widać, pęknięcia szczeliny w lodowcu.
Niektóre jak tutaj.
My chcemy dojść do tamtych łach śniegu, e, bo tam widać po prostu wydeptane ślady na śniegu. Ludzie już nie chcieli się tłuc po tych głazach, tylko poszli po śniegu. My tam też idziemy. A, poszli na łatwiznę, my też spróbujemy pójść na łatwiznę. Pierwszy biwak na lodowcu Miadża. Tutaj stoi e, mój namiot i Krysi. Już przygotowaliśmy wszystko, tam schowaliśmy do środka. A tutaj stoi namiot Bogdana i sam Bogdan. Stół sobie uszykował, widzę. Cwaniaczek. Takie mamy widoki. Zima w czerwcu. Sztuka przetrwania na lodowcu. Trzeba sobie radzić. Tu jeszcze mamy akurat kamienie do dyspozycji. Także właśnie o wszystkie sznurki zabezpieczone kamieniami.
Tak oto wygląda mój przybytek rozkoszy.
Tak.
Nie ma jak to swoje cztery własne koty.
To co, odcinam żywność liofilizowaną. Akurat to danie jest średnie. <laughs> Może jutro będzie coś lepszego. Kucharz serwował.
Widok z naszego domku.
Tam Tomek Bogdana, a tam Bogdan gotuje sobie obiad.
Mariusz lekko zachrypł. Mam nadzieję, że się nie rozwinie dalej infekcja. Chyba lekarstwo ci będzie trzeba. To znaczy będziesz sam sobie musiał zaaplikować.
Życie obozowe. Mamy dwudziestego pierwszego czerwca. Obudziliśmy się rano, padał deszcz. Skończył padać tak koło godziny
Dziewiątej.
lekko po dziewiątej. Ale niebo jest mocno zachmurzone. A więc siedzimy w namiotach, czekamy, co się będzie działo. Mamy nadzieję, że pogoda się poprawi. Tutaj nasze różne akcesoria wszędzie porozwalane po kątach. Mówię, zjedliśmy przed chwilą śniadanie, otworzyliśmy sobie tutaj wejście do namiotu, no bo trzeba było iść po wodę. Oczywiście z tym też był problem, bo nam e, po prostu zamarzło w nocy i len ciężko było znaleźć. Taki mamy tutaj widok z namiotu. E, niebo zaciągnięte chmurami.
Kolega właśnie wychodzi.
O, Bogdan się wynurzył. I tak sobie żyjemy.
Na śniadanie zjedliśmy przepyszną y, zupę rosół z kurczaka z czerstwym chlebem.
Tak.
<laughs>
Mieliśmy jeszcze dwie piętki chleba, które przynieśliśmy tu na górę.
A potem kawa i batonik.
No to już luksusowo.
To już było, to już był luksus. No i tak czekamy, aż się w końcu tutaj poprawi.
Miejmy nadzieję, że będzie dobrze i... No nie wiem, czy dzisiaj jeszcze gdzieś ruszymy dalej, ale zobaczymy. Na razie czekamy po prostu.
Hmm. Zobaczymy, jak się rozwinie akcja.
Jest godzina trzynasta jedenaście. Idziemy lodowcem Miazga cały czas. Bardzo późno wyszliśmy, bo dopiero o trzynastej czekaliśmy, żeby się pogoda nieco wyklarowała. I mijamy tutaj takie widoki na lodowcu. Jakaś wielka szczelina, ewentualnie jakaś lodowa jaskinia się zapadła. Powstało coś takiego, krater taki. Oczywiście sesja zdjęciowa. A my idziemy tam. Jeszcze kawałek przed nami. Spory kawałek.
Blanc się broni przed nami. Siedzimy pod wielkim głazem, który robi nam za dach nad głową. Na wysokości dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt pięć.
Ja go podpieram tutaj, żeby nie spadł.
Tak, Krysia podpiera go głową.
<laughs>
A on się trzyma na takim o...
Na tym i na mojej głowie. <laughs>
Burza przyszła. Zaczęło padać śnieg, znaczy taki grad z deszczem.
Z deszczem.
Siedzimy i czekamy. W dół doliny widać tyle. Bogdan oczywiście siedzi tu obok mnie.
Zadowolony.
Pali sobie papieroska jeszcze. Wysokość dwa tysiące pięćset dwadzieścia. Godzina osiemnasta zero trzy.
Nikt nic nie mówi.
Rozbiliśmy drugi obóz na przygotowanych tutaj wykopanych platformach. Pogoda szczerze kiepska, co chwila deszcz pada. Tutaj mój namiot, Krysia tam w środku się rozpakowuje.
Hej.
Tam mój namiot na plecach leży, zaraz ja będę się rozpakowywał. Tam w tle lodowiec Bonasei, Bionasei, nie wiem jak to się wymawia. Tutaj po skałach zaczyna się droga do schroniska Gonella. Tam widać ją stąd ścieżka, wydeptane ślady w śniegu. W każdym razie schronisko Gonella jest tutaj za granią, nie widać jego stąd. pięćset metrów nad nami. Spróbujemy jutro tam dotrzeć. A jutro nie mamy wyboru, musimy tam dotrzeć.
O.
O właśnie, grzmi. Mieliśmy farta, bo e, nie zmokliśmy. Rano byliśmy w namiocie, jak padało. Potem schowaliśmy się pod kamieniem, jak padało. W przerwie między padaniem akurat zdążyliśmy rozłożyć namioty i wnieść e, rzeczy do namiotów.
No.
I ledwo się schowaliśmy, zaczęło padać.
Jest dwudziestego drugiego czerwca, godzina jedenasta zero dwa. Jak na nas to jesteśmy rekordziści. Pogoda się wyklarowała, całą noc parzało, lało, burza była, waliły pioruny, zjeżdżały lawiny. Dosłownie tam z jednej strony jeszcze taka leci mała, ale daleko i nie sfilmuję.
Jeszcze teraz zjeżdżają.
Mówię, pogoda się na razie zrobiła ładna. Spakowaliśmy wszystkie nasze tutaj sprzęty, no już prawie wszystkie. I zasuwamy tam. Tam jeżdżę. Z lodowca Miazga prowadzi e, tutaj ścieżka granią. E, tak to tutaj wygląda. W niektórych momentach są stalowe drabiny, w innych stalowe <coughs> klamry. E, są linki w niektórych miejscach takie porozwieszane. pięćset metrów w pionie takiej drogi jest. Nikt nie powiedział, że do Rifugio Gonella będzie łatwo. Tu jesteśmy już bardzo blisko schroniska. I mamy taki kawałek już typowej wspinaczki, ale na razie jest ciężko, bo mamy ciężkie plecaki, ale dajemy radę. Dotarliśmy do Rifugio Gonella trzy tysiące siedemdziesiąt jeden. Uśmiech proszę ekipa, nie wszyscy skrzywieni.
Ja nie jestem skrzywiony.
Szczery uśmiech.
Krysia na lądowisku dla helikopterów przed chwilą rozmawiała przez telefon.
W klapkach przyszłam z dołu.
<laughs> Śmieją się, że w szpilkach na Giewont to Krysia w klapkach.
A jak?
<laughs> Na Blanka, a czemu nie?
Zawsze stylowa.
<laughs> Dobra, pochwalę się, ja też mam klapki. <laughs> Tam z dołu przyszliśmy. A tu druga część lodowca, ta dolna część lodowca, do dom.
Tak to wygląda. Tu nam się góry schowały, szczyty schował w chmurach. Ale jutro ma być ładnie. No my będziemy szli dokładnie w tamtą stronę. Jest dwóch facetów z Polski. Mają plan podobny do naszego, a więc będziemy szli razem jutro. No i widok na Alpy, południową część Alp. A tu samo schronisko. Dobra, tutaj będziemy sobie gotować obiad. Jesteśmy w schronie zimowym w Rifugio Gonella. Tak to tutaj wygląda. My będziemy spać na, na górnych pryczach, tutaj łóżkach, na materacu nawet elegancko. Pełno różnych sprzętów. Jest dwudziestego trzeciego czerwca. Opuściliśmy Rifugio Gonella. Taki mamy tutaj jeszcze widoczek. I już idziemy powoli, dreptamy sobie tam, na górę. Bogdan już poszedł, Krysia tutaj. Zaraz ja idę. Pogoda na razie żyleta. Miejmy nadzieję, że prognozy się sprawdzą i utrzyma się to przez kilka dni, które nam jest potrzebne na atak szczytowy. Lampa niezła. Idziemy związani liną. Po lodowcu dnom. Przed nami dwójka Polaków.
Ciężka walka. Patelnia straszna. Ale widoki zapierające dech dosłownie. Wdrapaliśmy się na trzy tysiące siedemset. Rozstawiliśmy namioty i mamy taki widok z namiotu. Słońce dzisiaj daje strasznie ciepło. Tu siedzimy w namiocie z Krysią. Zaraz będziemy jedli. No trzeba przyznać, że z tymi plecakami ciężkimi to wcale nie było takie łatwe podejście tutaj. Ale jutro już działamy na lekko. W oddali słychać śmigłowiec. Co, co chwila nad szczytem Blanka latają śmigłowce. Jest godzina trzecia dwanaście. Ruszamy do ataku szczytowego. Ciśniemy do góry. Teraz mamy taki widok. Wschodzi słońce. Jest godzina szósta zero siedem. I tu mamy Blanka. I już widocznego schrona Vallot. I słoneczko wychodzi za grani. Mamy szczyt Mont Blanca.
Sesja foto na szczycie. Wieje strasznie. Panorama.